W weekend, a dokładnie około 150 km, a rower po zimie był ogarnięty, ale tak ogólnie to niedaleko się jeździło, więc nie był tak specjalnie jakoś tam dopieszczony, co chciałbym teraz właśnie zrobić, żeby nie mieć albo zredukować jakby możliwość jakichś nieprzewidzianych sytuacji na trasie. Tutaj możecie zaobserwować mój łysy bieżnik na tylnej oponie. A opona ma już półtora sezonu, więc w sumie ma prawo być już łysa, ale jeszcze będę na niej jeździł, bo nie chce mi się jej wymieniać. Więc tak, plan jest taki, że łańcuch mi generalnie skrzypi. Tam po deszczu wiadomo, że skrzypił, ale tam wyczyściłem go i nasmarowałem, ale dalej skrzypi. Więc chcę mu zrobić taką bardziej kąpiel w oleju, dużo tego oleju nałożyć. To jest pierwsza rzecz. Jedna rzecz, którą już zrobiłem, to kupiłem nowe baterie do lampki tylnej i do lampki przedniej, która jest tutaj, więc są nowe baterie, bo prawdopodobnie będzie padać. Wtedy według prawa trzeba mieć włączone lampki i no i oczywiście raczej to nawet pierwszy powód dla swojego bezpieczeństwa. I to jest możliwe bardzo, że będę wracał już tak właśnie tak jak teraz, czyli o takim zmierzchu, więc warto zadbać, żeby mieć naładowane lampki. Trzecia rzecz to jest owijka na kierownicy, ponieważ ona jest bardzo fajna, ale jakoś nie wiem, czy to jej specyfika taka, czy ja słabo to nawinąłem i mi się tutaj to trochę z tego spadło. W sumie to jest nawet fajne, bo jak jadę sobie, to trzymam tu palce, to jest jakby taki wyznacznik pozycji. No ale nie powinno tak być, więc postaram się nawinąć jeszcze raz na nowo. I tyle? No nie wiem, czy tyle. Chyba tak na razie. Czyli ogarnięcie napędu, światła i owijki dla komfortu. A, i ciśnienie opon, no ale to jest standard. Oczywiście ze sobą też mam naboje do pompki. Jakby trzeba było pompować, zestaw klejący, żeby załatać jak coś i zapasową dętkę oczywiście też ze sobą wezmę. No i tak naprawdę mniej więcej tyle to wygląda. Będę w ogóle dla Was nagrywał tą trasę, bo może być może nie ciekawie, ale dla mnie ciężko, bo to <clears throat> 150 czy tam więcej nawet, 160 co najmniej kilometrów.
Więc zobaczymy, czy się w ogóle uda. Jakie będą warunki, bo miały być w miarę spoko, a teraz się trochę prognozy pogorszyły, ale to już w praktyce wyjdzie. No i co? I tyle. Będę to zaraz z wami robił, tylko tutaj najpierw w sumie, bo już 20 jest, więc muszę zjeść. Tutaj się gotuje pyszna kwaśnica. No ale dobra, to wrócę jak zjem i wtedy pogadamy. Dobra, witam z powrotem. Łańcuch jest w całkiem dobrym stanie, w sensie naoliwienia. Już go trochę przetarłem benzynką ekstrakcyjną, ale jeszcze troszkę go tak bardziej z wierzchu, bo on niedawno był czyszczony, więc tam nie ma co go strasznie się nad nim rozczulać. Szczególnie, że jak pojadę w sobotę, to prawdopodobnie będzie się nadawał tylko do czyszczenia ponownego po powrocie. Więc tu nie chcę go jakoś tam specjalnie pucować. Ale jeszcze tak przetrę. O, tu widzę, że jest dużo żwirku. A, i kółka można trochę, ale tu też są, on był czyszczony, więc nawet na tych kółkach nie ma za bardzo co czyścić. Nie wiem, jak to w ogóle widać na tej kamerce. Jak nie widać, to trudno. O, tak, kółko jedno i drugie z drugiej strony. O. No i jest mniej więcej poczyszczone. I teraz plan jest taki, że na każde przęsło, <laughs> ogniwo dam kropelkę, bo ciągle mi coś skrzypi. I w sumie nie wiem, czy to łańcuch, ale chcę wykluczyć go, bo jest jeszcze taka opcja, że są to te urządzenia tutaj. Także je generalnie spróbuję też Delikatnie nasmarować, gdzieś tam wpuścić w te <clears throat> kluczowe miejsca trochę oleju. Aczkolwiek no nie wydaje mi się, żeby to było też to, bo to jest regularne. W ogóle zauważyłem, że wykrzyż łańcucha trochę tutaj ma znaczenie. Znaczy chodzi o to, że na jedno blacie jest duży wykrzyż. I tak też się zastanawiam, czy przypadkiem nie o to chodzi, że gdzieś tu on jest słabo naoliwiony i na większym wykrzyżu skrzypi po prostu. No ale zrobimy kąpiel olejową, a w zasadzie to już każde ogniwo zostało pokropione. Może być, że łańcuch, bo zauważyłem to już wcześniej i wtedy trochę nasmarowałem znowu. Trochę było lepiej, ale nie do końca, więc może teraz mam nadzieję, że będzie dobrze. Dobra, tutaj niech to sobie wsiąknie. Później to jeszcze tam pokręcę. Jeśli chodzi też o takie eksploatacyjne rzeczy, no to już wspomniałem o oponie i klocki z tyłu. Hamulcowe też myślę, że powoli są do wymiany. Jak będę zmieniał oponę, to pewnie razem z klockami od razu. <clears throat> No to tyle z takich eksploatacyjnych. Tak naprawdę jeżdżę już półtora sezonu, ponad półtora roku. Nie, około półtora roku, przepraszam. I w sumie oprócz opony i klocków to nie ma co wymieniać. Na łańcuchu generalnie i napędzie tym będę jeździł, aż go nie zajeżdżę. Nie będę się bawił w żadne zmienianie tam łańcuchów. Co ileś tam, po prostu mi się nie chce. Będę jeździł, jak już będzie źle, to wtedy kupię nowe. Dobra, no to co? Można powiedzieć, że ta część łańcuchowa jest zakończona. Znaczy nie jest zakończona, bo teraz to musi wsiąknąć. Teraz sobie do góry nogami trochę wsiąka. Zaraz odwrócę rower do ogarniania nawijek. To będzie wsiąkać w drugą stronę. A później trzeba będzie to powycierać jeszcze porządnie, ale to tak przetrę może raz dzisiaj zostawię i może jutro drugi raz, tak wiecie. Więc teraz robimy tak, że trzeba ten rower odwrócić.
Cyk. I odwrócony. Może odwrotnie, no odwrotnie, to wtedy będzie lepszy dostęp do napędu w razie czegoś i tak chyba wygodniej z tymi owijkami będzie. Najlepszy to byłby jakiś wieszak serwisowy. Dobra, muszę się rozebrać trochę. Wcześniej było mi zimno. Teraz jest mi za gorąco. Ale już. Już do was wracam. Cyk, cyk, cyk. O. I cyk. Dobra. Trochę może uchylę. No i tak. Co tutaj mamy? A mamy, proszę was, owijki do zdjęcia i nawinięcia ponownego. Trochę mi się nie chce tego robić, bo tutaj mam oryginalne, fajne tasiemki i one są naprawdę spoko, dobrze trzymają. Nie chcę tego zaraz robić na jakąś izolację, byle jaką, którą zresztą nie wiem, czy mam. No ale spróbuję to przewinąć tak po prostu dla zasady. Zobaczyć, czy ta owijka się będzie w ogóle nadawała, jak ją zdejmę, ale raczej powinna. Dobra, tu mamy odsłonięte, jak widać. W ogóle ta, tu nie widać w żaden sposób chyba, ale ta klamka to była w ogóle tak wygięta pod kątem 45 co najmniej stopni. Zakładając, że to jest proste, bo miałem glebę taką mocną i tak się odgięła. Już myślałem, że trzeba będzie wymieniać i tak dalej, ale nie, tak wziąłem, odgiąłem i jest, nie rozszczelniła się, jest git dalej. Dobra, to mamy to zdjęte. Tutaj mamy imbusa, żeby odkręcić zatyczki. Tu. O Jezu, ten... To jest beznadziejny ten klucz, nie kupujcie takich kluczy. Ale jak już jest, Bardzo ładnie nawinięte, no kurde, tu to Ameryka, pamiętam jak się z tym męczyłem. O, no nie, jest spoko, nie wiem czy nie jest w ogóle ładniej zakończony niż jak było. No i zobacz, jakie to jest piękne tutaj. Dobra, to teraz na szybkości drugie. Dobra, czarną taśmą się da i już tam. Dobra. To tu można zakręcić. No, ale fajnie brzmi. I tak, gdzie jest ten oliwka? Jest tutaj. Patrzcie. Tu są pedały. O Jezu, powiedziałem te słowo. Żeby... No i nie wiem, no co, tu mam zapaćkać to? Pedały no może nowe trzeba, nie wiem. Tu jeszcze, cyk, cyk, cyk. I tu, na tą sprężynę. No mogłaby być ta sprężyna. Dobra, jeszcze drugi gej.
Też tutaj dajmy troszkę. No tu to suchutkie, a suchutkie, no to może jak suchutkie, to może. Teraz to na oliwie, to tam piach będzie się z butów i z ziemi. Więc dlatego to średnio robić, ale... O, dobra. Ale niech będzie. Na moją odpowiedzialność. No to zostało pompowanie kół. Mam tu już znaną Wam pompeczkę. I te opony są do 4 atmosfer ogólnie. Trasa będzie głównie utwardzona, w sensie tam asfalt głównie na pewno i jakieś fragmenty pewnie żwirku, ale generalnie nie będzie jakiegoś trudnego terenu, więc raczej będę się trzymać górnego limitu 3. Nie, myślę, że może z 3,5 to będzie benefit na asfalcie. I jeszcze bardziej łysa opona. No dam taką, powiedzmy, że 3,5. No, wychodź. Już można. No. No, raz, dwa. No co jest? Wyszła. Dobra. Zakręcamy. Zakręcona, zakręcona. I przednie zróbmy to samo. Tą samą operacyjkę. O, tutaj. W przednim to może być mało powietrza, bo tam już był taki półflak. Ja dopompowywałem tą ręczną pompeczką do penisa. No, dwa. No to tak normalnie. No ale dojedź z powrotem do 3,5. I jeden gratis. O. Cyk. I cyk. No i to tyle. Powiedzmy, że rower jest wstępnie przygotowany, wymienione bateryjki w światłach, przewinięta kierownica, przewinięta.
Klejące się fajnie. Napompowane koła. No i reszta to wyposażenie tak naprawdę. Tu jest nowy rower, a więc tak naprawdę nie ma co tu za bardzo robić przy nim, oprócz takich czysto eksploatacyjnych rzeczy. A tak jak mówię, łańcuch ogarnąłem, a jak wrócę, jeśli będzie padać, to on będzie z powrotem do ogarnięcia, bo po prostu deszcz, błoto i to wypłukuje ten olej, piasek się wkręca i tyle. Jeśli chodzi o łańcuch, to jeszcze będę go wycierał do sucha. To parę razy, bo to co najmniej ze 3 razy, bo to wytrze się raz. Ten pierwszy taki, szczególnie teraz, bo jest dużo tego oleju, nałożyłem na każde ogniwo. Więc takie pierwsze przetarcie, pierwsze wyjście z mroku i wtedy się go zostawi, to on tam znowu powycieka nadmiar, to znowu trzeba wytrzeć i z trzeci raz gdzieś tam jeszcze tak całkiem do sucha. I też ważne jest też, jak to robicie, w jakiej atmosferze, że tak powiem, bo jak ja sobie też w domu to robiłem, wycierałem, czyli w takiej temperaturze 18 około stopni powiedzmy, to fajnie, fajnie i tak łańcuch był fajny, suchutki, a tylko wyjechałem, bo było już cieplej, to w tamtym jakoś sezonie było, jak było latem lato czy coś, że było na zewnątrz więcej stopni, no i też to pracuje, więc się rozgrzewa. No po prostu zaczął mi ciec ten <laughs> łańcuch, po prostu zaczął się lać z niego. Więc też no nie można przesadzać. Ja generalnie to unikam w ogóle lania tyle oleju do łańcucha, no ale już dawno nie był kąpany, że tak powiem, w tym oleju i coś skrzypie, więc tak w ramach trochę sprawdzianu i upewnienia się, że to nie łańcuch na przykład, bo jak tam coś skrzypią o, wyleciało mi, no pedały, no te wszczepy do butów, to tam trudno, pół biedy. Gorzej, ważniejsze, żeby łańcuch nie skrzypiał. A skrzypienie jest takie ewidentnie mechaniczne, więc no. Dobra, to tyle. Dziękuję Wam za dzisiaj i do zobaczenia w sobotę, bo w sobotę na pewno pojadę. Pod znakiem zapytania stoi ta trasa długa. Chciałbym ją pojechać, ale jeśli pogoda będzie tragiczna, to zrezygnuję, bo po prostu gra nie warta świeczki, bo żeby tam później to chorować, jakieś tam przeziębienie czy zapalenie płuc czy tam czego, to wtedy już sobie odpuszczę. Ale mam nadzieję, że będzie w miarę pogoda taka, że będzie dało się pojechać. To cześć.